Cześć kochani, dzisiaj mały haul zakupowy. Dzisiaj byłam w sklepiku jednym i drugim i sobie zakupiłam parę rzeczy. Może żeby już nie przedłużać, Wam pokażę. W takiej reklamóweczce. O. I tak. Pierwszą rzeczą to jest taki błyszczyk różowy. W sumie są trzy błyszczyki. To są w sumie z gazety Claudii, takie trzy błyszczyki. Jeden jest y, bardzo różowy, pink, drugi jest przezroczysty, y, trzeci jest taki malinowy. Y, kupiłam sobie lakier z Vipery. Bardzo ładny kolorek, taki czerwony, jest to numer dwadzieścia osiem. <clears throat> Przepraszam. I kosztował siedem trzydzieści dziewięć. O. Następny lakier to jest lakier z Belli. Taki fiolecik z diamencikami. Jest to numerek, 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 numerek jeden. Mm, następną rzeczą jest to lakier z Sorai. Soraya. Jest to taki biały, perłowy lakier. I to jest numerek czternaście. I takie dwie wodoodporne maskary z Rimmela. Znaczy jedna jest wodoodporna, która była w prezencie, w promocji, i druga jest czarna, Super Lash. Jeszcze z takim czymś. I dostałam taki tester z firmy O Hoko Shine Aromatherapy Energy Care Lips Gloss sześć godzin trzyma z Eveline. No zobaczymy. E, powiem Wam, że bardzo ładnie pachnie. Aha, jest to numerek dwieście trzydzieści cztery. Powiem Wam, że ładnie pachnie. Zaraz Wam pokażę kolor. Jest to taki różowy, różowy, nie różowy, nie wiem. Taką kawą pachnie, no dosłownie śliczny jest. No to dzisiaj sobie kupiłam te rzeczy i powiem Wam, jak się sprawują. Także to był krótki filmik. Dziękuję wszystkim za oglądanie i buziaczki, pa!